Siemanko, z tej strony Mati w kolejnym odcinku z Trove. Dzisiaj po raz kolejny zagramy nasz ulubiony tryb, czyli Bomber Royale. Także po raz kolejny sobie dzisiaj zagramy. Zobaczymy, co tym razem gry nam, nam przyniosą. No i od razu zaczynajmy. Rozpoczynaliśmy właśnie gr-, pierwszą grę. Już się tutaj strzelają. No masakra, co za wariaci tutaj. Dobra, leć. O, mam energy drink. <laughs> Kryter bomba zrobimy. Ale dostaję, widzowie. No patrzcie. Widzicie to? No i on nie żyje. Tu jest w ogóle trzech. Dobra, wiecie co? Macie. Sticky bomba. Tak wyleci. BUM! O kurde! Trzech wyleciało normalnie. Ja też wyleciałem, bo ktoś mi jakiś, jakiś gałgan. Nie, zostaw mnie! Dobra, czekaj, ja muszę go zabić. Innych. Nie, ej, zostaw. Nie rób tak. Się nie zgadzam na to. Dobra, mam bomb jump! Tak to się robi. Zasrańcu. Aha. To teraz. E, zostaw. Ty, co ty robisz? Dobra, masz sticky be-, bęba. Uuu, jak poleciał. Ej, zostaw. Ej, nie mogę. O nie, ja nie żyję, ty. Dawaj to. Dawaj życie. Człowieku. Ała. Zostaw mnie. To ogarnij. No nie, co ty robisz? Masz. Nie, on mnie zabije. No i mnie zabili. Czwarte miejsce. Ajaj, no było blisko. Dobrze, zaczynamy nową giereczkę. Tym razem mam nadzieję, że zajmie trochę wyższe miejsce niż w poprzedniej grze. No ale to się przekonamy dopiero, jak zagram do końca tą grę. Więc dobrze. Yy, zaczynajmy od razu. Na samym początku mam Kryter Bomba i Bomb Jumpa. Tu jakiś gagatek siedzi. Tutaj jakiś chłop na krawędzi życia jest. Ojeju, ojeju. Co to ma być?
Się ogarnij, człowieku.
Nie no, ja zaraz se umrę. Widzowie. BUM! Hol dostał. O, weź. Weź idź. Dobra, od razu się uleczę. Żeby nie. Już mam full H P, dobrze jest. No, czekaj, czy on spadł? A nie, nie. Pyk! Aha. Hej. Bomb jump? Pięknie. Jak ja to robię? A, nie da się. Weź mu, to rozwal. No, o to chodziło. <laughs> Poleciał. Ała, to mnie zabolało szczerze. Do niego. Ojeju, nie! Nie rób tak. Czemu ty do mnie to robisz? Chodź tu. Bum! No i co teraz? Poleciał! To jest za gość. Ała. To bolało. Ojej, to boli. Nie! Jezu. Chłopie się ogarnij.
Ała. Nie! Zostaw. Nie masz prawa. No i poszło. Dobra, jest wyższe miejsce, drugie. Ale postaram się jeszcze zdobyć pierwsze. O, moja ulubiona mapa. Najlepiej. No to teraz to już muszę wygrać. To zaraz się przekonamy. Yy, mam na sam start już energię. No i tu. O, dobrze, że tu wbiłem. Patrzcie na to. Zaskoczenie. Atak zaskoczenia. Pum! Tego się nie spodziewał. Tam jest. Patrzcie, jak dostaję. Widzicie to? Jezu. On, on nie... Nie mogę. Ej, co jest? Masz trapa, chłopie. No i se uciekł. Czemu nie mogę używać? Tak. Dobrze, że weszłeś. Kocham cię, człowieku. Nie no, co to jest, że on ucieka. Dzięki. Okej. Macie. BUM! Ale wyleciał. BUM! Dostał. O. Masz. Pyk, no i pięknie. Kolejna sticky bomba, żeby sobie zresetować. Halo, człowieku. Pogarnij się. Oj, oj, oj. Dobra, uciekam stąd, bo mam mało życia. Dawaj, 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 dawaj. Ała. Zostaw mnie, człowieku. Nie, uciekaj. O nie. Żyję. Aj, on jest tutaj. Dosłownie jest tu. Teraz, właśnie, gdzie on jest? To jest pytanie. O nie, tu się niszczy teren. Tam jest. No fajnie. To mi niszczycie całe życie. Elo. Człowieku. No weź! Dobra, leży. Żartowałem. Weź. Idź stąd. No i to samo. To samo. To samo. Po prostu jestem królem drugiego miejsca. No co mogę na to poradzić? Kolejna gra. Zobaczymy, co tu się zadzieje.
No co to ma być, że od razu szał we mnie?
Ja już, ja już znajdę. Jak ja go znajdę, to chłop się nie podbiera. Ja już mam wszystko. Teraz to ja mogę, wiecie. Bum. Patrzcie, bum, dwóch rozwali. Uuu, jak się odjechali. Dobra, elo. Bum. Daj tu, trapa. Nie to, no i poszło. dziesięć tysięcy! dziesięć tysięcy i go jeszcze tak wyrzuciło. Ładnie. Naprawdę. Bum! Dostali. I teraz jeszcze jeden i pum! Oj, tu jest jeszcze jeden. Pyk. I pum! Weź jeszcze sticky bomba masz. Pum!
I jeszcze to. Na dokładkę. Jak ona nie... No. Lecimy tu. Teraz. O! O! Ale to zabolało pewnie jego. Dobra, trap. O! No co? Bum! No i lecą. No i wygrana, widzowie. Pięknie wygrana. sześć killi zrobiłem. Po prostu najlepiej jak się dało. Najlepiej. Dobrze, zaczynamy kolejną giereczkę. Lecę od razu do nich, czemu nie? No i, bo, i, i wam niszczę życie. I patrz, patrz, teraz dostajesz z bomb jumpa, nie? Albo nie dostajesz, bo sam spadłeś. Dobrze. Brawo. Uuu, teraz. No, jeszcze raz. Jeszcze raz. No i dobrze. Bomb jump, pik. Bum. Dostał. Ej, zebrał mi. Brawo ty. Dobra, leży ktoś tam. Ała. Full. Pięknie. No co ty robisz? Nie! Nie, no co to jest za życie? To jest życie całe, no. No nie, no co to jest? To jest właściwie używanie życia, nie? Po prostu cię rozwala na kawałki. O, kolejny raz moja ulubiona mapa, dobrze. A co wezmę chętnie? Nie pogardzę. To jest kryter, nie? Wiedziałem. Masz. Dobra, chłopie, idź stąd. Oj, weź. Dzięki. Ja zapolecę tu na górę. But! Przeleciałem przez ścianę. Co tu się stało? No to, to, to dobre było. Ej, dobre. Było dobre, naprawdę. Jezu. Idealnie w dziurę. Co by tu... O, tu są fajne rzeczy. Krytery jakieś tam inne. To już zostało niby, a tu nie ma ludzi żadnych. Nic nie słychać. Ale ludzie. Tam jest. Góry! Ale ja nie doleciałem. No. Dawaj. Szybko. Dzięki. No i poleciał. Masz. Ty bambiczku, no. Macie. Lecę do was. O nie! Trapa mi wyskoczyło się. O nie, ja nie żyję. To jest życie. Idę po nie. Dzięki. Nie! Zostaw. Zostaw się! Giń! No. Jacyś... Dawaj. Jestem. Siemo. O nie. Ała. Tam jest. Bomba, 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 bomb jump. Mój! A i co teraz? Tu jest. Tam jest. O nie. Padnąłem. Na sam dół. Wyjdź stąd. O nie. No i gdzie ty jesteś? Tutaj? O nie. Mm.
Bum! Mam jump. Okej. On nie żyje teraz. Odleciał. Odleciał chłop. Gdzież to? Nie! Co to jest? Nie! No i drugie miejsce. Ja jestem królem drugiego miejsca. No tyle w temacie. No, no co ja mogę innego zrobić? Dobra, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i to było na tyle. Pa, cześć, nara.